Wzdłuż chłodnych kamiennych alejek białe róże rozkwitały niczym niemie świadkowie czegoś większego. Dźwięk stukających kieliszków mieszał się z klasyczną muzyką, która unosiła się w powietrzu jak delikatny woal. To był wieczór elegancji, ale też wieczór, w którym czas zadrżał w miejscu. Królowa Camilla obchodziła swoje siedemdziesiąte ósme urodziny. Jej uśmiech był promienny, jej oczy błyszczały, jakby cały świat składał jej hołd i właśnie wtedy, w tej idealnej chwili, ktoś podszedł, wręczając jej małe, proste pudełko bez wstążki, bez napisu, niemal obraźliwie zwyczajne. Camilla wzięła je z lekkim zaskoczeniem, nie wiedząc, że właśnie w tej sekundzie coś w niej pęknie. Zawartość tego pudełka była jak zapalnik, jak echo czegoś, co miało zostać pogrzebane. Na zawsze. Nie było to nic, co mógłby przewidzieć pałacowy protokół, nie skandal, nie polityka, lecz coś znacznie bardziej osobistego, prezent, który przyszedł z samego wnętrza pałacu od osoby, którą Camilla uważała za lojalną, niewzruszoną cień przy tronie. Księżniczka Anna, przez lata cicha, niezłomna, nagle przemówiła bez słów. Prezent, wspomnienie, spojrzenie, wszystko naraz. I nagle kobieta, która nieraz przetrwała burzę monarchii, nie była w stanie utrzymać maski. Camilla zadrżała i opuściła wzrok. To nie było pytanie prasy, to nie były flesze, to była wojna psychologiczna w najczystszej postaci i to właśnie wtedy, kiedy pałac świętego Jakuba tonął w złotym blasku, księżniczka Anna obchodziła swoje siedemdziesiąte piąte urodziny, srebrzyste włosy, spojrzenie jak stal, suknia ciemnozielona jak mech i kieliszek czerwonego wina w dłoni, przyjmowała życzenia z klasą i chłodną uprzejmością książę William i księżna Kate, jak z obrazka. Książę Edward przemawia słowami pełnymi szacunku dla siostry. Lecz Anna była gdzieś indziej, jej oczy zdradzały cień coś niewypowiedzianego. Coś, co wróciło właśnie tego wieczoru i wtedy kilkanaście kilometrów dalej, na zamku Windsor, Camilla lśniła jak gwiazda w sukni koloru szmaragdu z tiarą na głowie, z uśmiechem kontrolowanym, z precyzją chirurgiczną. Wokół niej śmietanka towarzyska, politycy, dziennikarze, celebryci i wtedy padło pytanie. Wasza królewska mość, czy bal przypadkowo pokrywa się z urodzinami księżniczki Anny? Pytanie, które zmroziło salę. Camilla uśmiechnęła się bez drgnięcia, odpowiedziała z jedwabistą ostrością. Ten bal był zaplanowany rok temu, ogłoszenie urodzin Anny przyszło za późno. Nie było możliwości zmiany daty. Słowa eleganckie, ale chłodne, przeszyły jak lód. Wystarczyły minuty, by media społecznościowe eksplodowały.
Camilla przyćmiewa Annę, rodzinna wojna wybucha. Ale to, co naprawdę miało znaczenie, nie padło nigdy na głos. Jedno pudełko, jedno spojrzenie, jeden gest, echo przeszłości, które nie chce zamilknąć. I to właśnie wtedy, gdy atmosfera staje się gęsta jak mgła, zaczyna się prawdziwa opowieść, bo w tych murach pod kryształowymi żyrandolami nie zawsze decydują korony, lecz wspomnienia, które nie rdzewieją, i wojny, które nigdy nie kończą się oficjalnie. Oczy księżniczki Anny iskrzyły cichą wściekłością, gdy kieliszek w jej dłoni zadrżał, a dłoń zacisnęła się tak mocno, że pobielały jej kostki. Książę William zauważył to pierwszy i zaniepokojony zbliżył się do niej, pytając, czy wszystko w porządku, ale odpowiedź Anny była chłodna, miękka jak aksamit, a jednocześnie tnąca jak brzytwa. W tym pałacu, Williamie, nic nie dzieje się przypadkiem, a jeśli już się wydarzy, to nigdy nie jest niewinne. I wtedy William zrozumiał, że coś się zaczęło, coś, co może wstrząsnąć samymi fundamentami monarchii, że pęknięcie między Anną a królową Kamilą nie było tylko chwilową niezgodą, ale symptomem głębokiej, ukrytej wojny, której nie dostrzegał nikt poza nimi. Burza była nieunikniona. siedemnastego lipca Hayhoe House zamienił się w królewską baśń, tysiące białych i purpurowych róż, światła odbijające się od kryształowych żyrandoli, motyw przewodni, ciągłość i łaska, wszystko pachniało perfekcją. Dyplomaci, celebryci, arystokraci przemieszczali się między salami niczym aktorzy na starannie wyreżyserowanej scenie. Camilla w jedwabnej sukni w kolorze perły promieniała elegancją i spokojem, jakby panowała nie tylko nad sobą, ale i nad całą rzeczywistością wokół niej. Lecz prawdziwa gra toczyła się poza światłami reflektorów na długim stole bankietowym, pełnym luksusowych prezentów. Jedno pudełko wyróżniało się surowością: białe płótno, blada zielona wstążka i krótki, odręczny dopisek: wszystkiego najlepszego, pamiątka stara, lecz prawdziwa. Camilla zabrała ten prezent do biblioteki z dala od oczu publiczności. Za nią szła Kate, jej twarz poważna, jej kroki wyważone. Atmosfera zgęstniała, jakby sama przeszłość wypełniła pokój. Camilla otworzyła pudełko, w środku znajdowała się czarno-biała fotografia sprzed dwunastu lat, Camilla i jej przyjaciółka Sara, obie śmiejące się, trzymające kieliszki wina, zadowolone, pewne siebie. Ale to nie zdjęcie sprawiło, że Camilla zbladła. W rogu drobnym srebrnym pismem ktoś dopisał: Anna to tylko stara wojowniczka, która wciąż myśli, że prowadzi bitwy.
Cisza zapadła głęboka. Ciężka Kamila ścisnęła ramkę jej dłonie, zadrżały kolor odpłynął z twarzy. Wyszeptała ona, nigdy nie zapomina. Kate nie była zaskoczona jej spojrzenie. Chłodne, przenikliwe, jakby wiedziała, że to nie był gest pojednania, lecz cios ostrze schowane w aksamicie. Kamila spojrzała na nią z błaganiem w oczach. Ale Kate nie okazała litości, tylko skinęła głową i powiedziała cicho: Ciocia Anna nikogo nie niszczy, te słowa były jak wyrok. Kamila stała się kobietą z przeszłością, nie królową, nie ikoną, lecz osobą, której maska właśnie opadła. Spojrzała raz jeszcze na fotografię młodą siebie, beztroską, pewną, że przeszłość już jej nie dosięgnie. Ale teraz wiedziała, że przeszłość właśnie wróciła i że przyszłość może nie należeć do niej. Opuściła bibliotekę w milczeniu, pozostawiając za sobą echo nie tylko kroków, ale czegoś większego. Coś się zaczęło, coś, czego już nie dało się zatrzymać. Była noc cicha i ciężka od napięcia. Jakby niebo samo wstrzymało oddech, by nie zakłócić tej konfrontacji, która miała się właśnie rozegrać wśród pachnącej lawendy i migoczących świateł ogrodu. Kamila z twarzą płonącą gniewem stanęła naprzeciw Anny, której sylwetka była spokojna jak skała, nieporuszona. Jakby wiedziała, że to, co się stało, to dopiero początek. Wojna nie toczyła się na polach bitew, ale w gestach, w spojrzeniach, w zdaniach wypowiedzianych półgłosem. Jesteś zadowolona, Anno, wysyczała Kamila głosem pełnym furii. Zostałam upokorzona na oczach całej elity świata, wystawiona na pośmiewisko podczas własnej uroczystości królowej. Nie pozwala się upaść, a ty właśnie to zrobiłaś. Anna uniosła brwi, ale jej wyraz twarzy nie zmienił się, ani o jotę. Odpowiedź nadeszła powoli, bez pośpiechu, jak stal wyciągana z pochwy. Kamilo. Nie ja cię zniszczyłam, to twoje własne słowa, twój własny cień. Nagranie nie powstało wczoraj, ono istniało od dawna, tylko czekało na właściwy moment. Kamila zadrżała, jej dłonie zacisnęły się w pięści. Ty to zaplanowałaś od początku, wyszeptała oskarżycielsko. Anna spojrzała jej prosto w oczy i odpowiedziała: Ty też miałaś swój scenariusz. Kamilo, przyćmić moje urodziny swoim balem, zorganizować widowisko, większe, głośniejsze i bardziej błyszczące, ale zapomniałaś, że to nie blask tworzy monarchię, tylko pamięć i odpowiedzialność, a tego ci zawsze brakowało. W oczach Kamili pojawiły się łzy gniewu, może wstydu, a może świadomości, że to, co zostało właśnie wypowiedziane, to prawda, której nie da się już cofnąć. Ty nigdy mnie nie szanowałaś, powiedziała głosem złamanym, nigdy nie uznałaś mojej pozycji. Anna zrobiła krok do przodu, jej głos był spokojny, ale miażdżący jak ciężar korony, który znała lepiej niż ktokolwiek inny szacunek się zdobywa.
Camillo nie kupuje, nie odziedzicza, nie dostaje w prezencie od króla, on rodzi się z czynów, a nie z tytułów. Kiedyś mogłaś być symbolem nowoczesnej monarchii, ale teraz jesteś jej lustrem i niestety nie każdemu podoba się to, co w nim widzi. Cisza, która zapadła, była cięższa niż jakiekolwiek słowo. Kamila opuściła głowę na moment, potem bez słowa odwróciła się i zniknęła w ciemnościach ogrodu. Jej kroki ciche, ale drżące jak serce, które właśnie zaczęło rozumieć, że nie każda bitwa kończy się fanfarami, a Anna została tam, gdzie stała samotna z tonikiem w dłoni i spojrzeniem utkwionym w fioletowych kwiatach. Jakby słuchała, jak noc opowiada historię, której zakończenie jeszcze nie nadeszło. Kamila patrzyła na Williama z rosnącym niepokojem w oczach, próbując znaleźć jakąkolwiek iskrę empatii, ale jego twarz była zimna jak marmur, jego spojrzenie surowe i nieruchome, jakby właśnie oddzielił ją od siebie niewidzialnym murem, który miał już nigdy nie opaść. On nie musiał wypowiadać żadnych oskarżeń, bo jego milczenie mówiło wszystko. To nie był tylko zawód, to była utrata zaufania. Kamila przełknęła ślinę i zrobiła krok w jego stronę. William. Ja to naprawdę nie miało znaczenia wtedy, nie zdawałam sobie sprawy, że ktoś nagrywa. Ja nie wiedziałam, że to wróci do mnie po latach. Jej głos łamał się, a w oczach pojawiły się łzy. Nie z żalu, tylko z przerażenia, że oto właśnie świat, w którym żyła i który z takim trudem budowała, rozpada się w jej rękach. Ale William nie drgnął, jego ramiona były spięte, jakby trzymały na sobie ciężar historii, którą właśnie musiał dźwigać, nie dla siebie, lecz dla przyszłości, monarchii, dla dzieci, dla narodu. Po chwili powiedział cicho i powoli jednym zdaniem, które przecięło powietrze jak nóż. Może nie wiedziałaś, że ktoś nagrywa, ale wiedziałaś, co mówisz i komu. Kamila zamarła. Słowa Williama uderzyły w nią mocniej niż mogła się spodziewać. Miały ciężar wyroku, nie było w nich furii, tylko rozczarowanie, które paliło jak zimny ogień. On nie był tam, by ją potępić. On był tam, by zapamiętać tę noc jako moment przełomu, a ona wiedziała, że już nigdy nie spojrzy na niego tymi samymi oczami. Wyszła z pokoju po cichu, powoli, jakby każdy krok wbijał się głębiej w ziemię. Za drzwiami światła przygasły echo jej kroków. Zniknęło, a gabinet pogrążył się w ciszy. William został sam z tykaniem zegara i pytaniami, których nikt nie zadał na głos. W High House rozgrywała się historia, której nie opisał jeszcze żaden kronikarz, opowieść o dumie władzy i konsekwencjach, o kobietach, które znały cenę prawdy i mężczyznach, którzy nie mogli już dłużej milczeć. Ale to był dopiero początek, bo kiedy monarchia zaczyna pękać, nie robi tego w huku, lecz w szeptach i spojrzeniach, które zmieniają wszystko.
W ciszy gabinetu Kamili odbijało się echo odmowy, którego nikt nie wypowiedział głośno, a które wybrzmiewało w spojrzeniach, milczeniu, w oddalającym się stukocie kroków Williama i braku słów Kate, która nie potrzebowała krzyczeć, by wydać wyrok. Królowa czuła, jak osuwa się grunt pod jej nogami, a każde kolejne zdanie, jakie próbowała wypowiedzieć, stawało się bardziej żałosne niż poprzednie. I gdy w ciemności pałacu jej sylwetka zniknęła za ciężkimi drzwiami, nowy dzień przyniósł nie światło, lecz mrok medialny, który spadł na rodzinę królewską. Z siłą burzy tabloidy grzmiały nagłówkami o królewskim skandalu, o zdradzie lojalności, o słowach, które nigdy nie powinny paść, ale padły i teraz niosły się echem przez całe królestwo. W internecie pojawiły się analizy, eksperci rozprawiali o wpływie sytuacji na przyszłość monarchii, a portale społecznościowe zalała fala komentarzy. Jedni domagali się abdykacji, inni obrony tradycji, ale nikt nie był obojętny. Pałac kipił napięciem, doradcy Kamili spierali się, czy iść drogą skruchy, czy udawać, że nic się nie stało. Młodsi doradcy sugerowali przemówienie pełne emocji, szczere wyznanie, które mogłoby wzruszyć opinię publiczną. Starsi ostrzegali, że pokazanie słabości to jak otwarcie rany na oczach wygłodniałych wilków. A tymczasem Anna w granatowym mundurze na oczach kamer wręczała medale. Jej postawa była niewzruszona, jej twarz opanowana, a uśmiech niemal niewidoczny, ale wystarczający, by stać się symbolem tego, czego brakowało innym godności. Jej obecność była odpowiedzią na chaos, bez jednego słowa, bez jednego gestu. Przeciwko Kamili nie potrzebowała broni, wystarczył jej spokój i pamięć. Tłum weteranów wiwatował, dziennikarze prześcigali się w pochwałach, a publiczność w komentarzach pisała o niej jako o ostatniej prawdziwej księżniczce, o tej, która nie potrzebuje blasku fleszy, by lśnić. I wtedy coś się zmieniło. Nastroje społeczne zaczęły przechylać się w stronę Anny. Coraz więcej ludzi zadawało to samo pytanie, czy to ona powinna być twarzą monarchii, czy nie nadszedł już czas, by prawda i charakter zastąpiły protokół i uśmiechy wyuczone przed kamerą w pałacu. Kamila widziała te nagłówki, te reakcje i rozumiała jedno: nie wygra tej wojny przemówieniem, nie uratuje tronu łzami, a Anna nie zrobiła nic, a jednak wygrała wszystko i właśnie dlatego to była najboleśniejsza porażka, z jaką przyszło jej się zmierzyć. Ale to nie był koniec. W cieniu High House ktoś jeszcze śledził rozwój wydarzeń, ktoś, kto znał prawdę o nagraniu, o tym, skąd wypłynęło i kto je dostarczył do sali balowej, ktoś, kto nie był ani Anną, ani Williamem, ani kimś z mediów. I właśnie ten ktoś szykował kolejny ruch. Bo w świecie monarchii nie ma przypadków, są tylko ruchy, które wyglądają jak przypadki i każdy ma swoją cenę.
Pytanie brzmiało tylko, kto zapłaci ją jako następny. Na hebanowym stole przed Kamilą leżała otwarta koperta, list zapisany ręką, której pismo znała aż za dobrze. Był to list od księcia Harry'ego, krótki, chłodny, pozbawiony emocji, ale jego treść była jak cios w najczulszy punkt z każdej strony. Napływały konsekwencje, a samotność tej chwili była tylko preludium do czegoś znacznie większego, bo Kamila nie była już tylko bohaterką jednego wieczoru, ani ofiarą niefortunnego nagrania, była symbolem tego, co może się wydarzyć, gdy pycha zderzy się z lojalnością, a polityka z sumieniem na drugim końcu miasta. Anna również nie spała, jej twarz, oświetlona jedynie przez płomień kominka, nie zdradzała emocji, ale w jej oczach czaiło się coś niepokojącego. Coś więcej niż tylko satysfakcja z moralnego zwycięstwa, to była świadomość, że ta rozgrywka dopiero się zaczęła, bo prawdziwa siła nie polega na krzyku, lecz na tym, kto zostanie, gdy wszyscy inni odejdą, a Anna była gotowa zostać. Nawet jeśli miałoby to oznaczać całkowitą samotność. Tymczasem społeczeństwo dzieliło się na dwa obozy, jeden wierny staremu porządkowi, drugi pragnący zmian. Komentarze w internecie brzmiały jak głosy narodu, który nagle zrozumiał, że monarchia to nie tylko tradycja i protokół, lecz arena, w której rozgrywają się najprawdziwsze ludzkie dramaty i zdrady, a za zamkniętymi drzwiami pałacu doradcy zaczęli dostrzegać coś, czego wcześniej nie chcieli widzieć, że potęga korony nie tkwi w tym, kto ją nosi, lecz w tym, kto ma odwagę mówić prawdę i trwać przy niej bez względu na cenę. I choć nikt jeszcze nie wypowiedział tego na głos, jedno było jasne. Nadchodził moment, który miał zdefiniować przyszłość. Czarno-biała fotografia leżała przed Kamilą na stole. To samo zdjęcie, które dostała od Anny jako prezent srebrnym atramentem, wypisano na nim notatkę. Anna to tylko stara klacz bojowa. Kamila siedziała nieruchomo w szarej jedwabnej sukni. Wzrok jej utkwił w zdjęcie. Po raz pierwszy od lat pojawiła się w jej umyśle wątpliwość, czy lekceważyła Annę, czy ambicja zaprowadziła ją na pole bitwy, której nie mogła wygrać. Ale Kamila nie była kobietą, która łatwo się poddaje. Sięgnęła po telefon, głos jej był lodowaty, lecz stanowczy, przeszył ciszę pokoju. Przygotuj przemówienie, powiedziała, wychodzę z cienia. Doradca zawahał się, ale Kamila nie tolerowała sprzeciwu. Wstała i podeszła do okna, z którego rozciągał się widok na ogród Clarence House, gdzie mimo medialnej burzy kwitły róże, w jej oczach zabłysnął nowy ogień. Nie żal, ale determinacja. Wiedziała, że aby utrzymać tron, musi stworzyć nowy wizerunek, udowodnić, że nie jest królową z tytułu, ale liderką gotową przeprowadzić monarchię przez każdy kryzys. To starcie Między Kamilą a Anną już dawno przestało być tylko osobistym konfliktem, stało się symbolem walki między tradycją a nowoczesnością, między prawdą a wizerunkiem, lojalnością a zdradą. William i Kate milczący, nieobecni, ale bardziej wymowni niż słowa, a kraj debatuje, kto ma rację w cieniu pałacowych murów, pojawia się ktoś nowy. Ktoś, kto dotąd milczał, ale niesie w sobie przyszłość monarchii w obliczu medialnej burzy i rodzinnych napięć. Pozostaje jedno pytanie. Czym w nowej erze powinna być monarchia, czy tylko błyszczącą fasadą, gdzie wizerunek góruje nad wartością, czy wiecznym dziedzictwem opartym na prawdzie i obowiązku? Camilla, choć zraniona ostatnimi wydarzeniami, nie zamierza ustępować, wręcz przeciwnie. Wie, że skandal to szansa, nie wystarczy nosić koronę, trzeba ją udowodnić. Chce pokazać, że jest królową nie z przypadku, ale kobietą zdolną kształtować przyszłość monarchii. Silną, niezależną, odporną. W rozległych, pozłacanych korytarzach pałacu słychać cichy szept pracowników, doradców, świadków wzlotów i upadków korony, powtarzających jedno zdanie: żaden tron nie przetrwa bez prawdy, ale w świecie, gdzie władza i wizerunek się przenikają, pojawia się pytanie, czy prawda ma jeszcze siłę, by zwyciężyć. Cień tego pytania unosi się nad rodziną królewską, czekając na odpowiedź od tych, którzy dzierżą jej przyszłość. Teraz pytam was, widzowie. Co sądzicie o działaniach księżniczki Anny? Czy ujawnienie nagrania, mimo potajemności, było słusznym krokiem w obronie honoru i wartości monarchii? Czy prawda, nawet niewygodna, zawsze powinna być ponad wszystko? Jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie lajka, napiszcie opinię w komentarzu i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odsłon królewskich intryg i decyzji, które zmieniają historię.